Siema, z tej strony Ziemniak. Witam was w kolejnym odcinku z Portala 2. No, to jedziemy. Okej. A, to ja miałem iść w dół. Okej, dobra, spoko. Taka tam drobna wpadka. Mam nadzieję, że nikt nie będzie mnie za to jechał i hejtował. Każdemu mogłoby się zdarzyć. Dobra, teraz już jesteśmy na właściwej drodze, także idziemy.
This next test involves emancipation grills. Remember, I told you about them in the last test area that did not have one.
Tak, GLaDOS, pamiętam te siatki dematerializujące bardzo dobrze. Czyżby zasilanie się dało?
Oh no, the turbines again. I have to go.
Turbiny.
Wait, this next test does require some explanation. Let me give you the fast version.
Posłuchajcie tego, to będzie dobre.
There, if you have any questions, just remember what I said in slow motion.
Ha! Mówię. No to mi wyjaśniła wszystko dosłownie.
Test on your own recognizance.
Tu jest kostka, okej.
I'll be right back.
Dobra. Ten test akurat był łatwy. Kamera. Teraz możemy ją ściągnąć. Ej. I zdezintegrować. I nigdy więcej już nie będzie się patrzeć. O tak. Dobra, to kolejne poziomy czekają na nas. Rozdział trzeci, powrót. A tu się coś popsuło. Się świeci na czerwono, masakra w ogóle. Poziom 9. Okej. Patrzcie tam na górze. Tam, o, tam będzie Wheatley. Patrzajcie. Jest.
Well, I'm back. The aerial faith plate in here is sending a distress signal. You broke it, didn't you? There, try it now.
Nie, nie zepsułem tego. Co ty, GLaDOS? O co ty mnie obwiniasz? Ja tam nic nie psuję.
I was just lying there. You thought I was done.
A Wheatley o jakimś nie wiadomo czym gada.
This plate must not be calibrated to someone of your generousness. I'll add a few zeros to the maximum weight. You look great, by the way. Very healthy. Try it now.
No. Bardzo zdrowo.
Right? Couldn't believe it either.
Tu jakiś o jakimś ptaku w ogóle gada.
You seem to have defeated its load-bearing capacity.
Masakra.
Well done. I'll just lower the ceiling.
Nie, no on tam by. GLaDOS go zamknęła. Nie fajnie. Ale my musimy zrobić coś takiego. I od razu sobie wyskoczyłem. Teraz po kostkę, czyli coś takiego. A, nie przeskoczę przez to. Tu pomarańczowy portal, ok. A, tutaj nie ma kostki, ja muszę tam doskoczyć. Zrąbałem troszeczkę. Co? Dobra, teraz będzie ok. Jest. Guziczek. Kostka spadła. Ok. No oczywiście, tędy nie przeskoczę. Ech. No nic. Trzeba se poradzić inaczej. Trudno. Ok, jest kostka. Teraz trzeba zrobić coś takiego. Tylko, że zanim tam dam portal, to ja muszę stąd wyskoczyć sobie. Tutaj. I teraz znowu przez to. Tu.
Look at you, sailing through the air majestically, like an eagle, piloting a blimp.
O. Oj, GLaDOS, GLaDOS. O, krzywo laser. Bo krzywo postawiłem portal. O, teraz jest ok. I mogę iść dalej. Dobra. No, winda, chodź tu. Dziękuję. I jadę dalej.
Enjoy this next test. I'm going to go to the surface.
No dobra, to idź GLaDOS na powierzchnię, no.
It's a beautiful day out.
Spoko.
Yesterday I saw a deer. If you solve this next test, maybe I'll let you ride an elevator all the way up to the break room.
Wcale żadnego jelenia nie widziałaś.
And I'll tell you about the time I saw a deer again.
O, a ten test to jest fajny. No, jak ja nie doskoczyłem, ej. Jeszcze wyżej muszę ten portal postawić. Okej, teraz powinienem doskoczyć. No, pięknie. Biorę kostkę. Teraz. Patrzcie, jaki bajer. Od razu przeskoczę tam. O, chyba się trochę przeliczyłem z tym. Trzeba było tu portal postawić i wtedy mi się odbił i sobie poleciał. Dobra, nieważne. Okej. Kostkę stawiamy tutaj. Teraz. I teraz chyba po prostu sobie skoczę i polecę tam, gdzieś tam. I tu polecę, okej. To teraz muszę wziąć sobie kostkę, która spadnie i przyleci tutaj do mnie. Mam ją. Teraz muszę się wrócić po tą zwykłą kostkę. Tą najlepiej sobie tu postawię. Tą wezmę. Tak. Jakoś tak, bo to powinno być. Teraz biorę tą kostkę. Polecę sobie tam. O. Tutaj las, znaczy portal. Tam portal. I jest. No. Au. Coś mi nie idzie. Ciekawe, czy doskoczę na tą platformę? Nie, nie doskoczyłem. Trudno. Przeżyję jakoś. Chciałem tak pięknie rzucić tą kostkę na ten guzik, ale mi się nie udało. No niestety. Dobra.
Well, you passed the test. I didn't see the deer today. I did see some humans. But with you here, I've got more test subjects than I'll ever need.
No i co, GLaDOS? Mówiłem, że nie widziałeś żadnego jelenia. Ludzi zobaczyłaś. Nieładnie to tak ludzi oszukiwać.
No w sumie tutaj, w Aperture Laboratories teraz, to ja jestem jedynym człowiekiem. Tak. I tylko ja muszę rozwiązywać te testy. Szkoda. Tutaj coraz więcej jest ponaprawianego wszystkiego. Coraz więcej ekranów sprawnych. No, GLaDOS jest szybka w miarę, trzeba powiedzieć. 11 z 22, czyli już połowa. Ale nie gry.
These bridges are made from natural light that I pump in from the surface.
Gra jest dłuższa.
If you rubbed your cheek on one, it would be like standing outside with the sun shining on your face. It would also set your hair on fire, so don't actually do it.
Okej. Cyk. Cyk. <gasps> Coś źle zrobiłem. A no tak, guzika nie nacisnąłem, no. Kurczę, jak ja mogłem. O, i teraz normalnie mogę iść po tą kostkę, która tam spadnie. Znaczy, no w sumie spada cały czas. Ale ja sobie ją po prostu muszę wziąć. Na tym polega cały bajer. Uciekła. Uj. Kostka by mi uciekła, ja bym sobie spadł. Ajajaj. Spróbuję tą kostkę tam położyć tak, żeby nie schodzić z tego mostu świetlnego. No i pięknie. Tak się to robi w dzisiejszych czasach. O.
Excellent.
No i gotowe.
You're a predator, and these tests are your prey. Speaking of which, I was researching sharks for an upcoming test.
O, patrzcie, jaka wieżyczka fajna.
Do you know who else murders people who are only trying to help them?
Pojechała gdzieś.
Did you guess sharks? Because that's wrong. The correct answer is nobody. Nobody but you is that pointlessly cruel.
Aj, oj, ta GLaDOS. Takie teksty sypie, że... Masakra.
Good news. I figured out what to do with all the money I save recycling your one room full of air. When you die, I'm going to laminate your skeleton and post you in the lobby.
Fajny pomysł.
That way future generations can learn from you how not to have your unfortunate bone structure.
Super.
Dobra, ale ja idę dalej.
Perfect. The door's malfunctioning.
Nie, drzwi się zepsuły.
I guess somebody's going to have to repair that too. No, don't get up. I'll be right back. Don't touch anything.
Dobra, dobra, gadu, spokojnie. Nie będę tutaj niczego ruszał w ogóle.
Hey, hey, up here. I found some bird eggs up here.
No, cześć Wheatley.
Just dropped them into the door mechanism. Shut it right down. Like, ah! Bird, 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 bird! Okay, that's probably the bird in it that laid the eggs.
Już jest, wrócił.
Livid. Okay, look, the point is, we're going to break out of here, all right? Very soon, I promise, I promise. I just have to figure out how to break us out of here. Here she comes. Just keep testing.
No, spoko.
Remember, you never saw me. Never saw me.
Dobra, spoko, nie widziałem cię. Okej.
I went and spoke with the door mainframe. Let's just say he won't be, well, living anymore. Anyway, back to testing.
Tak, ona to tak mówi jakby, nic się nie stało, nie? No. Tam jest coś, co mogę wam pokazać. Tu jest jedno z malowideł Ratmana. Tak się ono prezentuje. No. Także taka mała ciekawostka. A ja wracam do testowania. Okej. Dobra, ale teraz muszę się skupić. Jak to zrobić? Tak, chyba coś takiego. Okej. No, mamy kostkę. I teraz trzeba portal postawić tu. O! Czy dobrze postawiłem? Trochę krzywo. Ale się udało.
Well done. In fact, you did so well, I'm going to note this on your file in the commendation section.
Spoko. Spisała się dobrze.
Oh, there's lots of room here.
Dostatecznie.
Did well. Enough.
Ej.
This next test involves turrets.
Dobra, kolejne pomieszczenie.
You remember them, right? They're the pale spherical things that are full of bullets. Oh wait, that's you in 5 seconds. Good luck.
Au! Czemu ona we mnie strzela? Tu trzeba być jak ninja. Hop!
Searching.
No. Dobra, ja stąd uciekam, żeby mnie nie postrzelała czasami. To jest taki portal. <laughs> Papa, wieżyczki. Bum. Jeszcze druga wieżyczka. Bum. I biorę kostkę, bo tam jest ich więcej. Niestety, wezmę jeszcze sobie tą. Tak, w razie czego. O. Tutaj już jedną widzę, że mogę tam wrzucić. Pięknie. Uuu, zauważyłaby mnie. Uuu. Dziura w podłodze. Teraz widzi? Teraz nie widzi. <laughs> A muszę tam dalej portal ustawić. No dobra, może trochę bliżej. O, powinno być idealnie. I teraz hop. A tą wieżyczkę mogę ręcznie załatwić. Dobra, biorę kostkę i lecę dalej. No, czyli teraz nie idziemy do komory testowej, tylko przed komorą testową. Znaczy w sumie pod będziemy szli. Ale najpierw wczytywanie. Okej.
To maintain a constant testing cycle, I simulate daylight at all hours and add adrenal vapor to your oxygen supply. So you may be confused about the passage of time.
Patrzcie, wszystko się tutaj buduje.
The point is, yesterday was your birthday. I thought you'd want to know.
Wow. Dobra, możemy iść dalej. Spoko.
A to zrobię tak.
You know how I'm going to live forever, but you're going to be dead in 60 years?
Można było zrobić łatwiej, ale ja zrobiłem sobie tak ten test, no.
Well, I've been working on a belated birthday present for you. Well, more of a belated birthday medical procedure. Well, technically, it's a medical experiment. What's important is it's a present.
No spoko. Aha, no, bo ja tamtędy przyszedłem, a ja chciałem tamtędy wychodzić. Ojej, nie, sorry. Ja przyszedłem tu, tędy. A tam było wyjście pierwotnie. Dobra. Uuu, wieżyczki jadą. I winda. Dobra, okej. To ja zjadę w dół.
That jumpsuit you're wearing looks stupid. That's not me talking. It's right here in your file. On other people it looks fine, but right here a scientist has noted that on you it looks stupid. Well, what does a neck-bearded old engineer know about fashion?
Dobra, dobra, GLaDOS.
He probably... Oh, wait, it's a she. Still, what does she know? Oh, wait, it says she has a medical degree. In fashion. From France.
Ojejku, jejku. Dobra, ale zanim GLaDOS powie coś jeszcze, zanim pójdę tam dalej, to chciałbym zakończyć ten odcinek. Także dziękuję za oglądanie. To by było na tyle. I żegnam się z wami. Cześć!